No tak naprawdę, jeżeli coś nie błyszczy i działa, to znaczy, że wcale nie musi błyszczeć. Czyszczenie napędów wymyślili, bo siły w nogach nie mieli. To czy jest w ogóle jakikolwiek racjonalny powód, żeby ten napęd czyścić? No cześć, chwila na rower. Pogoda niespecjalna, jest zimno, nieprzyjemnie, wilgotno, ale przez chwilę nie pada i postanowiłem wybrać się na rower tak na szybko, żeby wykorzystać okienko pogodowe. Zastanawiałem się, który rower wybrać, żeby zobrazować dzisiejszy temat. Najbardziej nadawałby się napęd Ozi, ale w sumie napęd w Eskerze też nie cierpi na nadmiar połysku, a dodatkowo na szybko jeszcze uciapę go jakąś oliwką na mokre warunki, no bo chcę wykorzystać to okienko pogodowe, a nie spędzać czasu w garażu czy w piwnicy, bawiąc się czyszczeniem napędu. To jest takie oliwienie na szybko, z myślą taką, że przecież będę ten napęd niedługo mył, więc nic mu nie zaszkodzi. Barwy jesieni już przystroiły wszystkie drzewa w okolicy. Jest zimno i nieprzyjemnie. Ale to nie będzie odkrywcze, więc nie będę się skupiał dzisiaj na tym temacie. Zastanawiam się, dla kogo jest czysty łańcuch? Kto tak bardzo dba o łańcuchy? W chwili, kiedy musisz się zmieścić w okienku pogodowym, marnowanie czasu na smarowanie i czyszczenie napędu, no to jest chyba zbędny luksus. Czysty łańcuch w rowerze świadczy chyba o tym, że ktoś tu ma za dużo wolnego czasu. Orzesz jasny gwint. Pełne słońce, piękne niebieskie niebo, a na mnie pada. A na mnie pada, psia krew. Takie to jesienne przygody.
Pomysł na ten odcinek wpadł mi do głowy, kiedy obejrzałem filmik na G C N na temat utraty mocy przy pedałowaniu na brudnym łańcuchu. Zostawiam link w opisie, żebyście mogli na poważnie przeanalizować sobie ten temat. Oni tam analizują sprawę w sposób laboratoryjny, a ja pomyślałem, że spojrzę na to w taki codzienny sposób. No bo co to jest ten brud? Czy to jest tylko błoto? Czy to jest rdza? Czy to jest piach? A może to jest po prostu patyna naszych doświadczeń, naszych przeżyć, warstwy naszej przygody. Coś, co warto pielęgnować, a nie pozbywać się tego bez mrugnięcia okiem. I o czym właściwie świadczy to, że napęd jest w rowerze brudny? O tym, że macie charakter, że macie zacięcie, że macie charyzmę, że wolicie pokonywać kolejne trudne kilometry w trudnym terenie i w trudnych warunkach pogodowych, a nie spędzać czas w garażu czy piwnicy, czyszcząc napęd, bo tracicie kilka watów mocy. Czyszczenie napędów wymyślili, bo siły w nogach nie mieli. No tak naprawdę, jeżeli coś nie błyszczy i działa, to znaczy, że wcale nie musi błyszczeć. No chyba się ze mną zgodzicie, że czysty napęd jesienią to jest tak trochę jak garnitur w lesie. No fajnie wygląda, tylko po co? To jak biały t-shirt. Fajnie wygląda przez pięć minut, a potem robi się brudny. Ze względu na pogodę przesiadłem się teraz na trenażer, ale jednak przyjemniej jest wyjść na dwór i w cokolwiek zimnej aurze nacieszyć się widokami. Na G C N zbadali opór łańcucha na specjalnie skonstruowanych maszynach w laboratorium. I wyszło im, że osiem watów strat mocy generuje dobrej klasy naoliwiony łańcuch. Kiedy założyli brudny łańcuch, opory wzrosły do około dziewięciu i pół wata przy pedałowaniu z mocą dwustu pięćdziesięciu watów. No i taka różnica ma znaczenie być może dla sportowców podczas wyścigów, bo kiedy stracimy te dziewięć watów mocy przy dwustu pięćdziesięciu, no to jest tak circa about pięć do sześciu procent mocy. No to jest sporo przy ściganiu się. Ale jeżeli my rekreacyjnie jeździmy z mocą stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu watów, no to ta tracona moc jest rzędu czterech watów. Czyli tak naprawdę to jest jakieś trzy procent naszego wysiłku. Nie zauważymy tego. Naprawdę. Inna sprawa jest taka, że tam na G C N-ie za brudny łańcuch uważali coś, co wygląda jak u mnie czysty. Oni tam nigdy w życiu nie widzieli brudnego łańcucha.
A zakładając, że przekonałem Was już, że straty mocy przez brudny łańcuch nie są aż takie wielkie, żeby się nimi przejmować, to czy jest w ogóle jakikolwiek racjonalny powód, żeby ten napęd czyścić? Jest. I to jest skąpstwo. Czyste skąpstwo. E, możecie to też nazwać dbałością o napęd, ale siłą rzeczy wypływa to z niechęci wydawania pieniędzy na nowy napęd. Bo prawda jest taka, że brud nagromadzony na napędzie i na łańcuchu, no niestety jest doskonałą pożywką dla wilgoci, a zatem dla ognisk korozji. I taki brudny napęd działa, jakby był smarowany papierem ściernym. Te drobinki piachu, błota są rozkruszane na powierzchni zębatek, łańcucha, dostają się w jakieś newralgiczne miejsca, które o siebie trą. No i niestety powodują wyrwy, mikrouszkodzenia, zdzieranie się warstw stali, potem rozpoczęcie się ognisk korozji. Więc jeżeli czyścić napęd, to właśnie z tego powodu, żeby się za szybko nie zużywał. Podsumowując ten odcinek, czy brudny napęd coś Wam odbierze? Odbierze Wam godność, ciszę i pieniądze. Godność, bo trochę będzie głupio spojrzeć w oczy rowerzyście, który jedzie obok, jak się jedzie na brudnym i skrzypiącym łańcuchu. Ciszę, no bo ten łańcuch skrzypi i hałasuje. No i pieniądze, bo trzeba go będzie szybko wymienić. To by było tyle na dzisiaj. Dajcie znać, jak często myjecie swoje napędy. Po każdej jeździe? Jak wam się przypomni? Czy jak łańcuch zaczyna się upominać? <laughs> Dzięki za lajki, suby, komentarze. Komentujcie dalej, udostępniajcie moje filmy. To mi zawsze daje kupę radości. <laughs> Trzymajcie się, jeździcie na rowerach. Cześć!